Witam Was w nowej serii na kanale. To będą takie mini openingi i będziemy otwierać skrzynki z karnetu. Co 5 skrzynek. Teraz jest 4, ale dobiję 30 poziomu. No i patrzcie, tutaj następny odcinek będzie, jak dobiję 38 poziom, bo wtedy będzie 5 skrzynek. No i będziemy sobie, możecie zadawać pytania w komentarzach. To też taka seria z odpowiedziami będzie. Myślę, że to jest fajny pomysł, takie otwieranko. I może coś w końcu wyleci. Za 30 poziom, ile punktów do Colette? 136. Ich miałam chyba w sklepie ten, ofertę na 25 punktów do Colette. O, jest taki upgrade, ale sobie chyba zrobię pod Star Powera postać, bo Colette już jest pod gadżet, a pod Star Powera kogo by tutaj zrobić? Ja się zastanawiam, czy robić Surge'a czasami. Albo El Primo, bo El Primo strasznie te Star Powery. Dobra, robię El Primo ostatecznie. No i to będzie taka seria, gdzie będę otwierać skrzyneczki. Już nie będzie jednego całego filmu, tylko będzie tak po parę filmów. No i możecie zadawać jakieś pytania. No to wszystko w dzisiejszym odcinku. Pa, pa.